Słuchajcie, najwyraźniej gołąbek Blue doczekał się potomstwa, bo takie śliczności tu przyleciało. Wygląda na samiczkę i ma taką samą różową spojówkę, różowy dziobek i podobne upierzenie. Co prawda tutaj pada akurat od lampki takie białe odbicie, ale widać, że taki lekko marmurkowy. Wiecie, ona jaka śliczna. Ma jeden chyba jaśniejszy pazurek? Nie, ciężko mi stwierdzić z tej odległości. Jest to przepiękna gołąbeczka. No, obstawiam, że gołąbeczka. No, bardzo się cieszę, gratuluję gołąbkowi Blue, zwłaszcza że on przed chwilką tutaj był, tylko jak ja podniosłam żaluzję, to on się spłoszył. Zresztą za dużo troszkę tych gołąbków tutaj było na raz. No a ta piękna, po prostu jejku. <laughs> Coś niesamowitego. I widać, że to już jest dorosła gołąbeczka. Już tęczkę ma, po prostu nigdy się tu wcześniej nie pojawiała. I zapewne jest z jesieni lub z zimy. No bardzo cieszy zawsze, e, gdy przylatuje młody gołąbek od znanego rodzica. Można fajnie obserwować to podobieństwo, różnice, cechy jakieś wspólne. Nie wiem, kto jest jej mamą, ale na pewno wiem, kto jest tatą. I poleciała. A tu jest gołąbek Blue na pierwszym planie. Tata tej ślicznej samiczki, która dziś rano przeleciała. Także zapewne po piórkach widać podobieństwo. I po dzióbku też byłoby widać, gdybym bliżej podeszła, ale teraz je, to nie chcę przeszkadzać. O, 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 pokaż się, Blue. Pokaż się, ptaszku. O, jest ptaszek, się pokazał. Jest ptaszek.